Dla CavatinaHolding dzisiejszy dzień to dzień szczególny. Ten debiut jest potwierdzeniem tego, że konsekwentnie realizowana przez lata strategia od 2015 roku przynosi owoce. Aktualnie jesteśmy największym polskim deweloperem powierzchni biurowych z jasno określonym celem na przyszłość. Do końca 2025 roku chcemy osiągnąć portfolio projektów o powierzchni 1 miliona metrów kwadratowych powierzchni najmu. Chodzi o powierzchnię najmu najnowocześniejszą, tylko i wyłącznie biurowce klasy A, którą jesteśmy w stanie zaoferować naszym klientom. To jest cel strategiczny, cel, nad którym będzie pracował cały zespół naszej spółki, któremu chcę z tego miejsca gorąco podziękować. Ten debiut traktujemy także jako potwierdzenie i zaufanie do naszego modelu biznesowego, do naszego modelu operacyjnego, który od początku zakłada, że kluczowe kompetencje składające się na proces deweloperski, proces inwestycyjny skupiamy w ramach naszej organizacji, posiadając własnego generalnego wykonawcę, własny zespół projektowy. To przekłada się na dużą wartość dodaną i wyjątkową jakość usług, które świadczymy na rzecz naszych klientów.
W ciągu zaledwie kilku ostatnich lat zbudowaliśmy solidny, stabilny i szybko rosnący biznes, który jest oparty na silnych i mocnych fundamentach. Wynika to przede wszystkim z tych kompetencji, o których tutaj wspominał Rafał. Ten nasz biznes powoduje i dzięki niemu, tak jak go prowadzimy, możemy śmiało powiedzieć, że jesteśmy największym polskim deweloperem nieruchomości biurowych o jasno sprecyzowanym celu, o którym wspominał Rafał, czyli 1 milion metrów kwadratowych powierzchni biurowej. Jesteśmy, można powiedzieć, w połowie drogi, gdyż do tej pory oddaliśmy już i zakończyliśmy 12 inwestycji o łącznej powierzchni ponad 180 tysięcy metrów. W samym 2021 roku w realizacji bądź też przygotowaniu do realizacji mamy ponad 350 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej.
Nasz sukces pokazują również wyniki finansowe, jakie są osiągane przez grupę CavatinaHolding S.A. na przestrzeni ostatnich kilku lat. W samym 2020 roku grupa osiągnęła skonsolidowany zysk operacyjny na poziomie niemal 250 milionów złotych, co stanowiło 17% wzrost rok do roku. A pamiętajmy, że no niestety rok 2020 nie obszedł się z naszą branżą najdelikatniej. Można zapytać, czemu przy takich wynikach giełda? Otóż Cavatina od już wielu lat skutecznie i z powodzeniem pozyskuje finansowanie dłużne w postaci finansowania bankowego, czy też w postaci emisji obligacji, w tym również obligacji notowanych na rynku Catalyst. Bo tutaj możemy się pochwalić, szanowni państwo, tym, że kilka miesięcy temu, na początku tego roku, przeprowadziliśmy nasz pierwszy debiut na rynkach GPW, na rynku obligacji Catalyst. Teraz mamy swój kolejny debiut na rynku głównym, na rynku akcyjnym i wydaje mi się, że śmiało możemy powiedzieć, że Cavatina jest pod tym względem wyjątkowa i jest w nielicznym gronie spółek, które w ciągu jednego roku, a w zasadzie tak naprawdę połowy roku, przeprowadziła dwa debiuty na GPW. Natomiast przechodząc teraz do naszej obecności na GPW, to jest ona na pewno naturalnym kolejnym krokiem rozwoju naszej działalności oraz dywersyfikacji źródeł finansowania.